Siemaneczko, witam bardzo serdecznie w drugim filmie z opisu potworów z gry Wiedźmin, Pogromca Potworów i w dniu dzisiejszym będzie opis potworów rzadkich, których jest najwięcej, ile jest ich procent, więc bez zbędnego przedłużania zaczynajmy. Przypomnijmy tylko, że typów potworów jest dziesięć. Są to potwory ogrowate, istoty magiczne, trupojady, relikty, hybrydy, wampiry, insektoidy, istoty przeklęte, drakonidy, upiory. Wśród rzadkich potworów ogrowatych są Farbaut, Grimnir, Nekker Królewski, Nekker Szaman, Troll Magmowy. Jest ich pięć i stanowią dwanaście przecinek dwadzieścia procent potworów. Wśród rzadkich istot magicznych są Kamienny Golem, Żywiołak Ognia. Potwory są dwa i jest ich cztery przecinek osiemdziesiąt osiem procent. Z gatunku trupojadów są to Algul Plamisty, Baba Głębinowa, Ignisfatus, Mglak Królewski, Parszywiec, Stęchlec, Topielec, Truchlica, Zjadarka. Jest ich dziewięć i stanowią dwadzieścia jeden przecinek dziewięćdziesiąt pięć procent. Z reliktów są Gernichora, Grotnik, Leszy, Licho, Ogar Leszego, Sylvan Derk, Szarlej Rdzawy, Wyjec. Jest ich osiem i stanowią dziewiętnaście przecinek pięćdziesiąt jeden procent potworów. Wśród hybryd są Harpia Zielona i Sukkub Nocy. Są dwa i stanowią cztery przecinek osiemdziesiąt osiem procent potworów. Z wampirów są Bruxa, Garkain Alfa. Są dwa i stanowią cztery przecinek osiemdziesiąt osiem procent potworów. Wśród insektoidów są Endriaga Szarżownik, Endriaga Wojownik, Kikimora Wojownik. Są trzy i stanowią siedem przecinek trzydzieści dwa procent potworów. Wśród istot przeklętych są Likantrop, Strzyga. Są dwa i stanowią cztery przecinek osiemdziesiąt osiem procent potworów. Wśród drakonidów znajdziemy Kuroliszek, Oszlusk Szary, Skrzekacz, Widłogon Siny, Wywerna Królewska. Jest ich pięć i stanowią dwanaście przecinek dwadzieścia procent potworów. Upiory to Banshee, Zmora Nocna, Żałobnica. Są trzy i stanowią siedem przecinek trzydzieści dwa procent potworów. Wśród tych potworów najwięcej jest, jak widać, trupojadów i reliktów, ich łącznie jest siedemnaście, a przypomnę, że łącznie potworów rzadkich jest czterdzieści jeden, więc stanowią ogromny procent, no ponad czterdzieści procent tych potworów rzadkich. Mam nadzieję, że komuś ten filmik się podobał, że komuś się przydał. Będę wdzięczny, jak zostawisz po sobie komentarz, łapeczkę. Także siemaneczko i do następnego filmu. Cześć!